Lider. Pośrednictwo ubezpieczeniowe. Najlepsza ochrona od Beniamina. Polecam. Elektromobilność wspiera evston. Najlepsze urządzenia do ładowania. Kod rabatowy znajdziesz w opisie.
Elektromobilność wspiera Greenway. Zapraszam na odcinek.
Cześć, witam, cześć, witam. Szykuje się kolejny wyjazd weekendowy. A tak to wygląda w Myślenicach. Dalej sypie i jeden stopień na plusie. A za Myślenicami jeszcze więcej śniegu. No i robi się zimowo, pomału jedziemy po białym. No tak to wygląda przed wjazdem do tunelu. Zużycie dwadzieścia dwa i osiem dziesiątych kilowatogodziny po czterdziestu dziewięciu kilometrach. Coraz gorsza zima. A jeszcze dodam, że czterdzieści siedem minut nam się udało dojechać do tunelu. I w godzinkę udało się przejechać sześćdziesiąt trzy kilometry, ale teraz już niestety nie będziemy tak zasuwać. Czyżby w tym roku, jak co roku, zima zaskoczyła drogowców? No mam nadzieję, że uda się podjechać pod rdzawkę, bo tak to wygląda wszystko na dość czerwono przed nami za chwilę. No i jak na razie na takim błocie pośniegowym uważam, że całkiem fajnie się jedzie na tych wielosezonowych Goodyear Vector Four Season Gen trzy, jeśli dobrze pamiętam. Bardzo fajnie się zachowują, lepiej niż zimówki Frigo H P dwa, które mieliśmy w tamtym roku. To jest naprawdę ślisko, a to auto całkiem się chce rozpędzać. Przed chwilą było plus dwanaście, teraz plus sześć minut. Nie wiem, czy tu generalnie nie mogą podjechać, czy, czy co się tu dzieje, no ale pokazuje nam spory korek. Natomiast nasze opony, jak tu mu depnę, to jak widzicie, bardzo żwawo się rozpędza. A tutaj przypadłość wszystkich aut, które nie mają ogrzewanego radaru. Gdy jest śnieg, no to oczywiście za chwilę jest radar z przodu zaklejony śniegiem. No i nie działa aktywny tempomat, ani tutaj aktywne ostrzeganie i hamowanie w razie kolizji. Także ten system się nie aktywuje, a gdybyśmy chcieli zaaktywować tempomat, no to też będzie komunikat stosowny, że nic z tego. Radar zablokowany. A w takich ciężkich warunkach rekuperacja na trzy. Mamy tym sposobem dużo szybszy czas reakcji, jeśli trzeba by było nagle hamować. No bo już jak zaczynamy odpuszczać, to już auto zaczyna dość fajnie hamować. Zanim jeszcze dotkniemy hamulca. Ale jest jakiś plus, zawsze trzeba szukać plusów. Jak nam się świeci ten radar zablokowany, to wiadomo, że nas fotoradar też nie złapie, bo rejestracja jest na pewno również zablokowana. No tylko kto przy takich warunkach chciałby przekraczać prędkość? Raczej samobójcy.
No dzisiaj za szybko się nie dało jechać, pomimo tego, że jechałem mniej niż wolno, to i tak wyprzedziliśmy praktycznie wszystkie samochody po drodze, może dwa za całą trasę mi wyprzedziły na dwupasmówce. No a teraz już stoimy całkiem. Tak to wygląda tu. Plus dwanaście minut pokazuje, sześćdziesiąt siedem procent w akumulatorze. A my jesteśmy, zobaczymy, powinno być osiemset osiemnaście. No dzisiaj G P S osiemset dwanaście tutaj znalazł. To zależy, ile satelit znajdzie, jak sobie to skalibruje. No i taka statystyka w najwyższym pośrednim punkcie trasy sześćdziesiąt siedem kilometrów, godzinę siedem, dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych zużycie. No i stoimy sobie. No i patrzcie, piątek po dziewiętnastej, a tam kopią. Także podziwiam, podziwiam. Idzie tutaj teraz ta budowa Zakopianki. Dużo szybciej niż w poprzednich miesiącach. No i jesteśmy. Statystyka końcowa dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów, godzinę pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia jeden i siedem. A w baterii nam pozostało jeszcze pięćdziesiąt siedem procent. No i dzień drugi. Jesteśmy jak zwykle na polanie i jedziemy teraz na jakąś tu wycieczkę. Pogoda jak widać za oknem, marznący deszcz. Natomiast dzięki temu, że sobie tu ogrzaliśmy najpierw auto, no to nie ma problemu. Auto nie trzeba było odgarniać, a tak by było to, co widzicie na lusterku, czyli zamarznięty śnieg. Najlepsza funkcja elektryków, podgrzewanie z aplikacji. Tutaj jest luneta zapewne na Giewont, no dziś Giewontu nie widać, ale widać na Gubałówce za to krainę światła. Takie tutaj atrakcje. Takie zwierzątka zrobione z lampek. Codziennie o szesnastej tutaj w grudniu startuje taka atrakcja. Myśmy przyjechaliśmy od Zębu, natomiast można też z Zakopanego oczywiście tutaj przyjechać kolejką. A ten tłum ludzi to jest kolejka do kolejki. No trochę stania będzie. Ze sto metrów kolejki do kolejki, więc zdecydowanie lepiej przyjechać od Zębu. Jest kilka parkingów. Trzeba przejść kilkaset metrów i, i jesteśmy na szczycie. A tu taki wagonik P K L-owy.
A tutaj takie sanie z reniferami albo koniami, nieważne. Panorama Tatr, tysiąc sto trzydzieści dwa Gubał. A na Gubałówce tak zupełnie przez przypadek, chociaż nie do końca, bo sprawdziłem w Google'ach, że jest restauracja Powidoki. Weszliśmy tutaj i naprawdę odkrycie roku, petarda. Przepyszne jedzenie, całkiem normalne ceny, miła obsługa. Także będziemy się żegać, żegnać z Gubałówką, idziemy zaraz na parking. Takie niepozorne miejsce, a, a naprawdę super jedzenie. No niestety tu po ciemku to niewiele widać. A to jest tuż obok Krainy Światła. Dosłownie za płotem. Nawet jest tutaj przejście. O, można sobie tutaj tajnym przejściem przejść. I już jesteśmy. Tylko ostrożnie, bo ślisko. I już jesteśmy przy Krainie Światła. No i w końcu prawdziwa zima. To i pierwsze testy całorocznych opon. Jak na razie bardzo mi się dobrze na nich jeździ. Jak widzicie, droga zdecydowanie już na biało. I spróbujemy tak skręcić gwałtowniej. Skręca. Pedał w podłogę i maksymalna rekuperacja. Tak to wygląda na zegarach. Teraz pedał w podłogę. Teraz maksymalna regeneracja. A teraz spróbujemy shamować A B S-em. Kontrolki sobie mrugają, ale auto jedzie całkiem fajnie. I statystyka przejazdu. Małe Ciche, Gubałówka, Małe Ciche. W takiej śnieżycy zeszło na prawie godzinkę trzydzieści kilometrów i dwadzieścia i sześć dziesiątych zużycie energii. A na polanie to również wypożyczalnia sprzętu narciarskiego. Dzisiaj wyciąg chyba był do osiemnastej. Także będą pewnie niedługo ratrakować, chociaż nie, dzisiaj ma sypać w nocy, to podejrzewam, że rano jeszcze wyratrakują. No i dzień trzeci. Patrzcie, jaka zima przyszła. No przepięknie to wygląda. W końcu poważny śnieg. Widoków dzisiaj nie będzie, ale za to będzie narciarstwo na puchu, czyli najfajniejsze jakie, jakie znam. Wypożyczalnia już działa, wyciąg już chodzi, a my zaraz będziemy się zbierać na stok. No i patrzcie, jak nam kijanka urosła. Dowaliło śniegu, no ja wiem, ze trzydzieści centymetrów. Za chwilę tu będzie odśnieżane, ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda.
Zdecydowanie większe auto. Z przodu teraz trochę Arię przypomina. Narty mamy już na przechowaniu wypożyczalni i lecimy na stok. No i pomalutku będziemy się żegnać z Małym Cichym. Ja tutaj się pakuję, auto sobie grzeje, ale postanowiłem przeparkować. No i jest coś, co chciałem zawsze Wam pokazać, ale tak, żeby to uzmysłowić. Jestem teraz na drive, no i zaczynam jechać. Co się stało? Przyhamowało koło, żeby przerzucić moment na drugie.
Słyszycie, co się dzieje? Jak jedno koło przyhamuje i przerzuca moment na drugie, no to jedno staje się napędowym, a drugie staje się cały czas hamującym. To jest generalnie coś nie tak. Na to najlepiej wyłączyć kontrolę trakcji, przytrzymać dłużej, wyłączyć regulację siły napędowej i teraz spróbujemy delikatnie podjechać. No teraz to już nie podjedziemy, bo się nam zakopał, ale cofniemy sobie troszkę i spróbujemy bardzo delikatnie podjechać. No i teraz nam nie przerzuca momentu, bo nie przyhamowuje koła, które się za bardzo kręci. Natomiast tak się dalej podjedzie. Bo jak jedno koło jest zahamowane, a drugie się kręci, to nic z tego. I startujemy, czterdzieści dwa procent w akumulatorze i dziesięć minut już mamy nabite. Minus cztery na zewnątrz, sto dwadzieścia dziewięć kilometrów zasięgu nam auto wymyśliło. I żegnamy się z małym, cichym, takim zasypanym, zaśnieżonym. I pokazuje nam, że godzinę pięćdziesiąt siedem na dziewiętnastą pięćdziesiąt siedem będziemy. Także żegnamy się. Śniegu, jak widzicie, całkiem sporo. No i w ciągu jednej doby zrobiła się prawdziwa zima, jak widać na załączonym obrazku. Opony całoroczne ciągną jak zimówki albo lepiej, natomiast mam wrażenie, że niestety gorzej hamują. No przepięknie ta droga tu przez las wygląda. No, całkiem się nie najgorzej jedzie. Na zakrętach też dość dobrze się to auto zachowuje. Można tak dokręcić troszkę mocniej. No, troszkę popłynęło, ale skręciło. A teraz pedał w podłogę. Regeneracja na maksa. Pedał w podłogę. I hamowanie z A B S-em na maksa. Tak to wygląda. No i dojechaliśmy do Poronina. Droga się polepszyła. Natomiast prędkość się, prędkość się niestety popsuła. No jedzie przed nami sznurek tak około trzydziestu na godzinę, no i nic nie zrobimy. No i znowu jesteśmy w Rdzawce przy Circle K, osiemset osiemnaście metrów nad poziom morza, trzydzieści trzy kilometry za nami, osiemnaście sześć zużycie i jechaliśmy tu czterdzieści siedem minut, bo startowaliśmy ze stanem dziesięć minut. Jak widzicie, Zakopianka generalnie zaśnieżona, a te opony całoroczne całkiem dobrze się zachowują. Nie jedzie mi się na nich gorzej, a wręcz wydaje mi się, że lepiej niż na Frigo H P dwa, które mieliśmy poprzedniej zimy. No i zrobiło się jasno, znakiem tego dojeżdżamy do tunelu.
Przed tunelem mamy tutaj, przed tunelem mamy siedemdziesiąt, a w tunelu będzie już sto na godzinę. Także najprzyjemniejszy odcinek trasy teraz to jest tunel, bo w tunelu można najszybciej pojechać i nie ma śniegu.
Rozpoczęcie pomiaru prędkości.
A statystyka z tunelu to czterdzieści dziewięć i pół kilometra, szesnaście cztery zużycie i godzinę i trzy minuty tutaj jedziemy. W akumulatorze mamy jeszcze dwadzieścia dziewięć procent i osiemdziesiąt pięć kilometrów zasięgu, a do celu jeszcze pięć dych, także już niedaleko.
pięćset metrów. Koniec pomiaru.
I za chwilę koniec odcinkowego pomiaru prędkości i będziemy po drugiej stronie tunelu. No i niestety sypie, jak i po tamtej.
Koniec pomiaru.
My dzisiejszą wycieczkę dziewięćdziesiąt prawie osiem kilometrów, piętnaście osiem zużycie i godzinę czterdzieści sześć czas jazdy, a w akumulatorze pozostało jeszcze piętnaście procent. Statystyka całego weekendu dwieście trzydzieści jeden kilometrów, sześć godzin czas jazdy i postojów, dziewiętnaście siedem zużycie. Tak to się prezentuje. Jak zawsze bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!